Jest mi tak przykro.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Dzień dobry, Vlogmas. Mój dzisiejszy dzień to jest kryzys Vlogmasa. Nie podoba mi się dzisiaj nic. Nie, jest strasznie. Zaczynając od pogody, która jest szara, po brak czasu, przez fakt, że siedziałam, montowałam, nie dam rady tego zmontować, nie zdążyłam zmontować, więc dzisiaj Vlogmasa nie będzie. Nie, no po prostu jest za mało czasu na wszystko, po prostu nagle te prezenty, to, załatwić, ble, milion po prostu rzeczy. Ja się nie wyrabiam, jest 14:30. A jestem w dupie nadal, jutro wracam do Rzeszowa, także dzisiaj trzeba się w ogóle spakować. Prezenty wszystkie spakować. Przytłacza mnie życie dzisiaj. Dzisiaj mnie życie przytłacza. Aczkolwiek jest jeszcze evencior. I fajny evencior, dlatego też to była taka moja presja, bo chciałam na niego zdążyć. Jest to świąteczny event tylko dla dziewczyn, taka girls night w świątecznych piżamach. Więc ja mam dzisiaj swoją piżamę i w końcu mogę wyjść do ludzi, znaczy w końcu, w sumie wychodzę do ludzi w świątecznej piżamie, ale teraz mogę wyjść i inni liczę, że też się dostosują do tego. Także nie wiem, ja się dzisiaj czuję taka, tu mi w ogóle powychodziło milion pryszcz, nie wiem, po prostu mój organizm potrzebuje wypocząć, ale spokojnie, wypoczniemy sobie. Zostało już mało, no teraz czasu nie ma. Dobra, włosy to jedyne, co się nada, no to oczywiście kucyk, nic innego tutaj nie wykminimy. A mam taką świąteczną gumkę z kalendarza z Douglasa. Musisz tutaj stać, zaburzysz mi kadr. Dobra, zrobię sobie jednak takiego kucyka z kokardą, także biorę wstążkę. Tu mi w ogóle już paznokć odleciał, ale już się zdążyłam umówić, całe szczęście na nowy termin. Paznokieć, paznokieć. Ja mówię zawsze źle, więc obstawiam, że się mówi paznokieć. Dzisiaj nic już nie mówmy. Nie mówmy nic. Mam za krótka ta wstążka. Nie wiem, widzowie, jak to wygląda, ale <clears throat> jak źle, to nawet mi tego nie mówcie. Zrobię sobie tutaj jeszcze warkocza i dam sobie kokardkę mniejszą tu na koniec. Często na tych eventach jest tak, że jak jest jakiś dress code, to ludzie i tak ubierają się ładnie i zazwyczaj ja zostaję w moim własnym stylu. Dzisiaj pewnie też tak będzie, no ale się tym przejmuję? Absolutnie nie, uwielbiam chodzić w luzackim ubraniu. Fajnie, nie? Tak idziesz? A czemu nie? Dobra, finalnie przebrałam koszulkę. Mam teraz takie odkryte plecy, nakładam coś na usta. Jedziemy, jednak nie zdążymy pojechać na jedzenie. Chcieliśmy sobie pojechać do Lewandowskich, ale totalnie się nie wyrobimy, więc mam nadzieję, że na evencie będzie jedzonko. I będzie super, bo pozabijam dzisiaj wszystkich, jak nie dostanę jeszcze jedzenia. Jestem przed okresem.
Moja ukochana kredka z Nyxa.
Jezu, zapomniałam, że ja mam czerwone usta. Jak mi się to nie podoba. Nie chcę mieć czerwonych ust.
Cześć Julia w przyszłości. Mam nadzieję, że masz lepszy humor. Boże, ona faktycznie będzie miała okres. Julia! Ja nie wiem, widzowie.
Czekajcie, musimy wessać łzy tylko.
To deszczek coś.
Ale widzowie, po prostu mam dość. Stałam w największym korku w moim życiu. Jesteśmy spóźnione już pół godziny, a mi się nawet nie chce iść chyba do ludzi. Jestem przed okresem, jestem głodna, nic nie zjadłyśmy.
No to słuchaj, ktoś.
Nic dzisiaj nie zdążyłam, nie zdążyłam dać vlogmasa, nie ma czasu, zaraz są święta, a ja jeszcze nie zrobiłam nawet domku z piernika, jest mi tak przykro. Jestem zmęczona, jeszcze łzami poleciała.
Idziemy na jedzenie po prostu? Julia? <laughs> Chyba tak. Słuchaj, kochana, jak chcesz, możemy pójść na jedzenie i zrobić domek z piernika.
Nie ma czasu.
Tego nie obstawiałam, że może się dziś stać.
Jeszcze zapomniałam podpaski, jak ja zaraz dostanę okres. Nie mam żadnej chusteczki, już mnie boli głowa przez to, że mi łzy lecą, a ja nawet nie chcę, żeby one mi leciały. Ja ich nie chcę tu. Nie zaraz mi zniszczą makijaż, który musiałam zrobić w ekspresowym tempie.
Co to jest? Myślałam, że to gąbeczka. Po czym ogarnęłam, skąd miała gąbeczkę.
No czemu te łzy lecą? Ja już ich nie chcę. No patrz, jaką mi smugę zrobiła.
To po co wiesz do tematu Girls Night?
Nie wiem. Ej, w bagażniku chyba mam wodę, dasz mi... Jeszcze ja dzisiaj nie wypiłam ani grama wody.
Wy też!
Nie wypiłam kawy.
Ja może zaraz pojedziemy na lotnisko i gdzieś polecimy na godzinę.
Musimy się uspokoić.
A to my idziemy tam czy nie?
Poczekaj, nie zadawaj mi takich pytań, kochanie, teraz.
Okej. Okej.
Bo jakbym chciała zacząć mój monolog o przedokresowej dziewczyny, to nie na to porzuciłam montaż, żeby teraz nie wejść na ten event, nie na to jestem w piżamie. Mogłam zrobić dużo innych rzeczy, ale przyjechałyśmy tutaj, jechaliśmy tutaj waloną prawie godzinę w tych korkach.
Nie wiem, czy mam wyjść, biec, uciekać.
Dobra, nie wiem, czemu mi lecą łzy. A jak mi już zaczynają lecieć łzy, to jestem zła, bo mi zepsuła mój makijaż. Jak mam to teraz poprawić, no? W sumie to nie wiem, jednak wszystko mi odpowiada. Nie, nie, o, nie wiem, co mi odpowiada.
Wiadomość mi, że no bo mam tak tłusto.
<laughs> Dałam ci żel. Ola, miałam żel na tej szczotce i ty mówisz tylko nie dawaj mi żelu. A ja mam jak, what the fuck, masz już to na żelu na włosach, o co ci chodzi? Ja stwierdziłam, no dobra.
Influencer before event reality. Woo! Yo, yo! Pójdziemy na ten event.
Julia jest 40.
Na eventy zawsze wszyscy się spóźniają.
Ale oni kazali być punktualnie, może będą puszczać film.
Możliwe, że już się film skończy.
No.
Napiszę do nich. Przynajmniej jest to w kinie i rzeczywiście jest tam ciemno.
Mówiłam to od początku.
Dobra, już jest mi lepiej. Teraz mnie tylko denerwuje to, że nie mam chusteczki i że mam podkład zmazany. A jakbyśmy poszli do Rossmanna, a ja bym sobie nałożyła tester na twarz.
No.
Jeszcze nie mam paznokcia. Nie, no po prostu świetny event influencerski. Dobra, uspokój się już. Jeszcze tylko muszę podpaskę sobie dać. Bo jak mnie zaskoczy okres tam, to
Masz czerwone spodnie.
czerwone majtki też.
No, to jeans.
Obym tego nie przyciągnęła. Kurde, że ja jestem tą dziewczyną, że nigdy nie mam żadnych kosmetyków. Może teraz zacznę coś nosić. Ej, ale mogłaś puścić mi jakąś piosenkę, jakieś
Ty się uspokój, wycisz się.
łzy w deszczu, wiesz, idealna melancholia.
Julia, nie masz się bardziej popłakać, tylko...
Ale już mi jest dobrze, już mi przeszło.
Zawsze możemy iść na makaron.
Nie, ja chcę iść na ten event. Ubrałam się w piżamę.
Mogłaś mieć takie nastawienie 20 minut temu.
Powiedz to moim hormonom.
Mówię to twoim hormonom.
Gumka, na pewno tutaj mam te zacieki z łapki. Dobra, lecimy, jest super, kochani, moc, energia, good vibes only, idziemy na event, woo, ekstra!
Nie wiem, co mam myśleć.
Besos!
Ja tak, pasuje.
Dobra, jednak jeszcze jest źle. Jest dobrze. Nie jest dobrze, jest dobrze! Ej, chodźmy tak, żebyśmy się nie rzucały w oczy. <laughs> Też my. Chodźmy po prostu po sraj taśmę do nosa i jest, lecimy. <laughs>
Nie wiem, co się dzieje. A zaraz będzie godzina.
Dobra! Nigdy się nie spóźniłaś godzinę. O, super farm. Idealnie, idziemy po chusteczki. Robię sobie szybko poprawka zrobiona. Świetnie. Teraz podpaski, plaster, chusteczki i idziemy. Ola, czy ty przeklnąłeś?
Powiedziałam kurde.
Okej. Plaster, backstage.
Przestań.
Paradoks, dzisiaj to jest jakiś paradoks, dobra. Nie wiem, co się dzieje. No i świetnie, plastry są, wszystko jest. Zaklejamy tego uszczerbka. O, gdzie on jest tu? Ale spoko, już jestem umówiona na nowe. Teraz idziemy do kina, jesteśmy w Norblinie, także fajnie, bo jak nie będzie jakiegoś jedzonka na evencie, to tutaj pójdziemy sobie coś zjeść.
Uważaj, bo spadniesz.
Spóźniona jedynie godzinę. Stan psychiczny mega dobry, good vibes, energia, moc. Lecimy. Oby tylko nie było takiego czegoś, że wchodzimy i każdy się bawi. Nie, była jakaś dziwna cisza, nie? Wykurzony. Nie no, film leci.
Tylko gdzieś się tam. Po tym wszystkim nie rezygnujemy. Idziemy, idziemy.
Że tak, zobacz, pomyłka.
Ja pukam, ty mówisz, ludzie na monitoringu. Dobra, idziemy, idziemy.
Ja pukam, ty mówisz.
Ola, idziemy.
Nie, ale nie.
True love lasts a lifetime. So here's one for our Prime Minister. I think he'll enjoy this. Golden oldie, but golden oldie.
Nie lubię czegoś takiego, ale jest tylko kola, więc chcę mi się strasznie pić, bo jak wiemy, nie piłam dziś wody. Nie jest to złe. A bo ja nigdy nie, widzowie, nie piłam coli. Ja się no nigdy nie wypiłam takiej całej puszki. Próbowałam tylko kilka razy. Właśnie zero. Ej, może polubię kolę? Fajnie, ładnie jest.
No, fajnie. Bardzo comfy.
Aha. Jeszcze są kocyki.
Cozy.
Mam dosłownie ten z Homli, czuję się jak w domu.
On jest zajebisty, on jest zajebisty.
Piżama, kocyk, no one są super. Brakuje jeszcze pizzy.
More than you could ever know. Make my wish come true.
Łzy wzruszenia. To jest końcówka filmu.
Start out.
To było słodkie.
Pode fazer isso. Ela é a nossa melhor empregada.
Dobrze, puste. Ja coś mówię, patrzę, a śpi. Nieprawda?
O que é que tu disseste?
Ej, ale pasuje ci idealnie do twoich spodni. Tylko my grając w świątecznym filmie, zrobiłyśmy świąteczne zakupy. Nie no, dostaliśmy tak super prezenty.
Ogólnie bardzo chciałam ten koc.
Tak, dostałyśmy właśnie te koce, one są z Homli, bo tutaj też właśnie...
Zazdrościłam. No. To są najmilsze koce na świecie, naprawdę.
Tak, idę sobie I do tego jeszcze poduszka. Poduszki nie miałam, także super, ten koc jest serio świetny i nawet go wczoraj oglądałyśmy na zakupach.
Mhm. No, zastanawiałam się, kwestionowałam, czy kupić.
No, także cool. Skarpetki! Wow, ale długa ta świeczka, nie spodziewałam się, że taka.
O, aha! No.
Uuu, nice.
Jaki zapach?
Przyjemny. O Jezu, znam ten zapach. Boże, on mi się kojarzy.
No.
Ola, Polly Pocket. To takie laleczki pachnące. Ono pachnie jak jedna z tych lalek. Takie malutkie lalki, miałeś taką zjeżdżalnię.
Ej, no.
Pachnie dosłownie jeden do jeden jak ona.
Ej, no. To, tak, to prawda, no.
Truskawkowe ciastko to chyba było, nie?
Polly Pocket, no.
Serio, jeden... Ale wspomnienia od razu odblokowane, mocne.
Tak, szczególnie taki jeden zestaw tak pachniał.
No. Aktywny balsam do ciała. Szampon plus odżywka. Notes od Klarna. Diop jeszcze mamy serum do twarzy i żel myjący do twarzy.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
<laughs> Bardzo fajnie.
O ile słody! O Boże, to... O, mój okres! O, to będzie piękny okres.
Fajnie, bo ona nic w domu słodkiego nie ma.
No.
Uuu.
Zaproszenie na usługę koloryzacji. Tak, Zapalara Local Heroes.
<laughs> Julia pomachała zapalniczkę.
Mój kwiat nie pomieści tylu prezentów. Ej, fajnie, bardzo fajnie.
No.
Oprócz tego, że raz zasnęłam w kinie. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ja nie wiem, kiedy to się stało.
Było tak cozy.
I nie wiem, jak długo. No, ja się poczułam naprawdę w domu.
Nie, to było już max 5 minut.
O.
No, no.
A, to szybka drzemeczka. Nie, było naprawdę fajnie i nie oglądałam tego filmu, także udało nam się, że nie oglądałyśmy tego filmu.
No, to prawda. Ale myślę, że to był jakiś taki chyba klasyczek świąteczny, tak mi się wydaje.
Ja się wzruszyłam. Tak, no.
No.
Dobra, tym razem jedziemy. Ej, już chyba była taka akcja, że tutaj byłam z Olą jakoś na wakacjach i żadna z nas w końcu nie zjechała, także dzisiaj to będzie ten dzień. Dajesz, bo bateria mi pada, szybko! O! Co to za...
Walnęłam głową. Dobra, teraz ty.
No to nie, nie trzeba.
No nie! Wow, nie, teraz ty, Julia.
No ja nie chcę walnąć głową.
To bolało. Pokaż się przed! Julcia! Nie cykasz!
Ej, ale płaszcz to dobry poślizg.
Jezus, Julia, dostałam wstrząsoną z głową.
No idź tam, no idź tam. Ślicznie cię.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree. Then Maybe this year Santa's coming home to me.
Nie padać. Albo śnieg.
Ja już jestem przyzwyczajona do wody na mojej twarzy dzisiaj.
No, w sumie tak.
No i tak, widzowie, no czekamy. Ja chciałam zjeść mojego brokuła, kalafiora, już cokolwiek.
Nie ma!
Nie, nie, będę się dzisiaj męczyć. No ale dobra, deszcz pada w ogóle za oknem. Dobrze, że nie na mojej twarzy. Już. To był ciekawy dzień. Nie powiem, że nie. W końcu możemy zjeść, bo to jest po prostu dramat, ale my nadal nic nie zjadłyśmy oprócz...
Nie, kochana, 4 opakowania popcornu.
No, zjadłyśmy wszystkie popcorny, które były w naszym zasięgu wolne. Ja nawet wypiłam Coca-Colę.
No, to jest już naprawdę.
I w końcu możemy coś zjeść. Choć tak chodziłyśmy po tej fabryce Norublina, ale jakoś właśnie Ola nie miała pasji na nic.
No też było dużo ludzi.
A jak już coś znalazłyśmy, to nie było miejsc.
No.
My w piżamach, ja też w ogóle trochę mnie oczy pieką. Nie płakałam przecież dużo, ale jakoś czuję się taka albo też zmęczona, albo no głowa, no, mnie boli głowa przez brak wody, Ole boli głowa, bo się walnęła i przez brak wody.
Mnie głowa.
Na tej zjeżdżalni Ola się walnęła i porobiła trochę huk. Nie w końcu czekamy na pizzę.
Idzie.
I czy jestem trochę przerażona, bo już jest po 20. Tak, bo jest tyle rzeczy do zrobienia. Chciałabym już być w Rzeszowie, spoko, vibe rodzinny przed świętami, ale po prostu nie chcę się pakować. Nie lubię się pakować. Churrosy w żabie, nigdy nie jadłam w ogóle churrosy w żabie, ale nie było czekolady. Nie wiem, czy normalnie jest, czy nie, ale kupiłam czekotubkę. Lifehack.
Mój Boże, jemy w Julii w samochodzie.
Cheers! No, muszę lecieć, bo ja nigdy nie jadłam churrosów. Nawet takich dobrych.
Ja jadłam kiedyś. Ale spoko.
Nie, znaczy po prostu jesteśmy tak źle głodne, że nie jesteśmy raczej obiektywne. I nie mam też porównania do dobrych churrosów. Ale spoko.
Ale... Pani... A zrobiłaś cynamonkę?
No nie, bo ty mi nie zrobiłaś kawy.
Wow.
No ja chciałam, żebyś mi zrobiła kawę.
No to trzeba było powiedzieć.
No, dzisiaj nie ma kawci Olcie na Monsie, Boże, co tu w ogóle jest? Ja marzę, żeby w ogóle zmyć ten makijaż. Ja się czuję po prostu tak na tej twarzy. No w sumie dokładałam różne testery. <laughs> Losowy generator, ja po prostu czuję się już tragicznie, także no, dzisiejszy dzień mocno dziwny.
Dzisiejszy dzień był dziwny.
Jeszcze sobie dzisiaj ponarzekam, dobra? Pozwólcie mi sobie jeszcze ponarzekać, bo jeszcze mamy dużo rzeczy do robienia. Jest godzina 22, ja właśnie piję kawkę. No, to nie był najzdrowszy maraton teraz ostatnich kilku dni, ale teraz jutro widzimy się w aucie i moi drodzy, pierwszy raz będę w ogóle jechała na tak długą trasę, ale więcej emocji i tak dalej będziemy widzieć jutro, także to na pewno będzie ciekawe. No i w końcu mamy też urodzinki, więc już rzucimy bardziej chillera, family time. A teraz, kochani, jeszcze kawusia.
Zaczynamy. Na razie robię zmywarkę, trzeba ją puścić. Muszę zrobić, wiecie, przegląd lodówki, jedzenia, prezenty, spakowanie i później ten montaż. Mam nadzieję, że pójdę spać wcześniej niż o 6, bo o 8 jedziemy. <laughs> Nie no, żartuję. Mam być wypoczęta, jestem kierowcą. Nie pójdę tak późno spać. Damy radę. Włączamy tryb turbo.
Jezus się rodzi, no. Julia, przestań.
Dobra, widzowie, jesteśmy w trakcie pakowania prezentów. Nie jest łatwo, ale będzie odcinek z pakowania prezentów, także czekajcie, on będzie po świętach, także spokojnie, po świętach nadal się jeszcze widzimy. Widzimy się. Teraz bądźcie ładnie aktywni, bo teraz naprawdę mamy dość sporo rzeczy z kalendarzy, więc będą losowanka, więc nie głupia choinka, łapeczka, subskrypcja, wszystko jest.
To prawda.
Ola, ja go chciałam!
Pipuś.
Bibi!
Pipuś, patrz.
Króliczek! Będą... Nie, no i w twoim jest.
Ale ja pierniczę.
<laughs> Olcia, ciebie w ogóle nie widać. Chodź tutaj.
Ja
A, nie w twoim!
jestem poszkodowana.
<laughs> Sorry, tego nie da rady wyciągnąć.
Nie, prawa fizyki.
No.
Do ciała.
Balsam.
Znaczy te wszystkie, one wszystkie tak pięknie pachną.
No, ładnie jak taka czekoladka, batoniczek. No.
U ciebie jest.
No, Ola! 20.
Kurde. Uuu. Mini spoiler, ja też. Kolejny siostrzany kalendarz.
To jest kredka na linię wodną oka czarna.
Uuu.
Sama nie masz czegoś takiego.
Emo. No.
Ja używam czarną kredkę na linię wodną, a ty nie używasz?
A, ono jest emo. To jest wszystko w żartach, kochani. Możecie być emo.
Dobra.
Ja na przykład nie mam takiej kredki, ale nie chcę być emo.
Bo nie jesteś emo. 20.
Jezu.
Coś dużego i złotego.
Kurde no.
Co to?
Soft cream. Lekki krem.
Duży produkt.
Ja jestem tam girl. O Boże, Julia.
Soft cream, cream. Grana Padano krem. Uuu. Wiesz, co to jest grana Padano?
Mogę zjeść.
Ser.
No, mogę zjeść. Bardzo fajne.
Bardzo fajne smarowidło. Dobra, Kinder.
20. Tu. Pierwsza. Kinder Bueno. Kinder Bueno. Yes! Ani razu. No.
Ajax!
Adzia! It's time!
It's Christmas time!
Nie, it's time jest lepszy.
No, na 3-4, to swoje, ja moje.
Czekaj, czekaj, czekaj. Napiszcie coś lepsze. It's Christmas time czy It's time!
Dobra, to 3-4. 3-4.
It's
It's Christmas time!
20. O, czyżby znowu?
Boss! Oby był różowy!
I taki słodki jak ja.
Ja wolę czarny jak ja.
Ale był tumblerowy.
No przestań.
O, ej, to twój ulubiony kolor.
Fioletowy.
Kiedyś był, kiedyś mi się kojarzyło z fioletem.
Kiedyś. No, ale to kiedyś. Teraz nie. O. Spodnie teraz na choinkę. O kurde, Julia.
O kurde. Nie! Poczułam winogrono! Nie gadaj, że to będzie winogron.
Przepiękny. Bardzo ładny, przepiękny.
Mega fajne.
Ej!
Cranberries. Dla nas fioletowo winogrono. Co my dzisiaj?
Nie, nie lubię Anny, naprawdę nie lubię Anny.
Anna! Nie rzucaj tak moimi kalendarzami. Ja się z nimi obchodzę delikatnie. Nie jest emo. Buziaczki, dziękujemy za oglądanie i trzymajcie kciuki za nasz powrót do rodziny. Będzie na pewno ciekawie. Besos!
Będziesz miała dobre...
Co ty mówisz?